Konsekwentnie nazywam Donalda Tuska najgorszym premierem Polski po roku osiemdziesiątym dziewiątym, ale wiemy też, że ten sam rząd podpisał przecież pakt, zgodził się na pakt migracyjny, którego ja jestem, czego nie ukrywam, zdecydowanym przeciwnikiem. Politycy znów zajmują się samymi sobą. Nie takiego rządu dzisiaj potrzebują Polacy. Mamy do rozwiązania tak wiele spraw, tak trudny jest stan polskich finansów publicznych.
Witajcie, drodzy widzowie. Dziś przyglądamy się wystąpieniu prezydenta elekta Karola Nawrockiego w telewizji Trwam. To rozmowa prowadzona z księdzem, która odsłania intencje, napięcia i granice współpracy między nową głową państwa a rządem Donalda Tuska. Zanim przejdziemy do omówienia, jeśli chcesz wiedzieć więcej o tym, co się naprawdę dzieje za kulisami polityki, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Zaczynamy od mocnego pytania. Jak będzie wyglądać współpraca prezydenta i premiera, skoro na scenie pojawiają się szantaże i przekraczanie czerwonych linii? Nawrocki odpowiada konkretnie. Deklaruje współdziałanie tam, gdzie służy Polsce, ale ostrzega, będzie wetował to, co uszczupla suwerenność i tożsamość narodową.
Dobro Polski wymaga współpracy prezydenta z polskim premierem i wszystkie te projekty, wszystkie te ustawy, które będą dobre dla Polaków, będą spotykać się z moją akceptacją, niezależnie od tego, jak krytycznie oceniam Donalda Tuska. Konsekwentnie nazywam Donalda Tuska najgorszym premierem Polski po roku osiemdziesiątym dziewiątym. Natomiast system demokracji wymaga tego, aby w rzeczach dobrych dla Polaków prezydent i premier ze sobą współpracowali. Na to też liczę. Oczywiście nie zgodzę się na tego typu ustawy, które zmieniają kształt czy naszej narodowej tożsamości, czy oddają suwerenność Polski do organów spoza Rzeczpospolitej. Tak, z takim programem zostałem wybrany i jemu będę wierny. Są natomiast rzeczy także, takie, w których mogę być bardzo pomocny dla obecnego rządu i dla premiera Donalda Tuska, jak choćby podwyższenie kwoty wolnej od podatku. Taką ustawę oczywiście bym podpisał. To był jeden ze stu konkretów obecnego rządu w kampanii wyborczej. Myślę też o procesie deregulacji, o tym, co miało nastąpić do końca maja i sto takich ustaw, rozwiązań miało zostać przygotowanych, nie zostały przygotowane. Liczę, że do końca sierpnia, i niech to będzie wyraz mojej wielkiej życzliwości i zrozumienia, że przynajmniej pięćdziesiąt do końca sierpnia zostanie takich rozwiązań przygotowanych. Więc myślę, że sam wybór mnie na urząd prezydenta, ale też moja aktywność po szóstego sierpnia, bo zamierzam być aktywnym prezydentem, a to już widzimy, że sam wybór sprawił, że rząd przynajmniej markuje Wzięcie się do ciężkiej pracy. Stąd ta próba rekonstrukcji rządu, czy być może reanimacji rządu Donalda Tuska. Już sam efekt, sam wybór Polaków sprawił, że rząd markuje chęć pewnych rozwiązań. Jeśli część z nich stanie się faktem, rzeczywistością społeczną, rzeczywistością polityczną i będą to dobre rozwiązania dla Polaków, to rząd może liczyć na moje wsparcie. Jeśli będą złe dla Polski, to będę je wetował.
Druga część rozmowy dotyczy bezpieczeństwa granic. Nawrocki krytykuje rząd za ograniczanie się do polityki informacyjnej i deklaruje, że to będzie temat Rady Bezpieczeństwa Narodowego lub Rady Gabinetowej. Wskazuje, że rząd dopiero teraz dojrzewa do zagrożeń, jakie niesie zachodnia granica, zwłaszcza relacje z Niemcami, i że podpisanie unijnego paktu migracyjnego to błąd. Racjonalnie ostrzega, rozwiązania, które próbują przerzucić problem połowy Europy na naszą granicę, temu się sprzeciwiam. Tu Nawrocki stawia siebie w roli strażnika nie tylko terytoriów, ale i suwerenności, moralnej i instytucjonalnej. To bardzo silny sygnał dla wyborców prawicy i eurosceptyków, który mówi: nie pozwolę, żeby Polska została użyta jako magazyn problemów migracyjnych innych państw.
Co zawodzi w ochronie granic? Bo rząd uważa, że tylko polityka informacyjna.
Nie do końca się zgodzę. Będzie to pewnie przedmiotem albo Rady Gabinetowej, albo Rady Bezpieczeństwa Narodowego, bo Polacy czekają na prawdziwe dane. Widzimy, że rząd w jakimś sensie dojrzał do, do tego, że także zachodnia granica i zachowanie państwa niemieckiego w tej kwestii jest zagrożeniem dla Polski. Długo to trwało, zanim rząd Donalda Tuska dojrzał do takiego stanowiska, ale wiemy też, że ten sam rząd podpisał przecież pakt, zgodził się na pakt migracyjny, którego ja jestem, czego nie ukrywam, zdecydowanym przeciwnikiem, to znaczy rozwiązania paktu migracyjnego i próba wpychania problemu wielu krajów Unii Europejskiej w nasze granice jest tym, na co nie zgodzę się.
W trzecim fragmencie Nawrocki mówi o przyszłości. Patrzy dwa lata naprzód i mówi o możliwej koalicji partii konserwatywnych, koalicji dobrych spraw, której byłby otwartym patronem, jeśli wyborcy i politycy zdecydują się na taką formułę. Zwraca uwagę, że wyborcy konserwatywni, a nawet część lewicy z pierwszej tury, głosowali na niego, co sugeruje prawo ponadpartyjną mobilizację. Jego idea, rząd, który troszczy się o obywatela, a nie zajmuje się sam sobą, szuka rozwiązań zamiast ciągłych rekonstrukcji. To manifest politycznej wizji. Nawrocki próbuje stworzyć obraz Polski pragmatycznej, solidarnej i opartej na realnych potrzebach. To sygnał.
Idzie nowa formuła, obywatelsko-konserwatywna, która ma łączyć zamiast dzielić, działać zamiast tracić czas na polityczne przepychanki.
A chciałby pan patronować w jakiś sposób takiej koalicji partii prawicowych? Oczywiście po, po następnych wyborach, jeżeli do czegoś takiego by doszła i taka możliwość by się pojawiła.
No, oczywiście jeszcze te dwa lata do e, najbliższych wyborów, jeśli wszystko odbędzie się w cyklu i w trybie, e, który jest e, zakładany. Myślę, że taka nieformalna koalicja partii, nazwijmy to konserwatywnych czy partii prawicowych, koalicja bardziej wyborców, dała wyraźny sygnał w czasie wyborów prezydenckich, w czasie których większość przedstawicieli partii konserwatywnych oddało głos na jednego kandydata, na moją osobę, choć to ciekawe, także część wyborców lewicy z pierwszej tury, biorąc pod uwagę ten cały aspekt społeczny, aspekt solidarności, który jest także ważny w moim programie prezydenckim, zdecydowało się oddać głos na mnie. Myślę, że powinniśmy mieć w Polsce koalicję dobrych spraw, przede wszystkim taki rząd, który otacza troską Polki i Polaków, a nie zajmuje się sam sobą, bo gdy przyglądamy się spektaklowi i całej sadze rekonstrukcji rządu, która trwa od lutego, to tak jak widzę, jak rozmawiam z ludźmi, ona po raz kolejny wskazuje, że politycy znów zajmują się samymi sobą. Nie takiego rządu dzisiaj potrzebują Polacy. Mamy do rozwiązania tak wiele spraw, tak trudny jest stan polskich finansów publicznych. Duże projekty, ważne projekty nie są realizowane, że niezależnie od tego, jak będzie wyglądała koalicja za dwa lata, to powinniśmy mieć rząd polskich spraw i rząd, który nie skupia się na wewnętrznych walkach i na kolejnych zapowiadanych miesiącami rekonstrukcjach, tylko na tym, żeby Polakom żyło się lepiej.
Podsumowując, prezydent elekt Karol Nawrocki w telewizji Trwam postawił sprawę jasno. Da się współpracować z rządem Donalda Tuska, ale tylko w realnych sprawach dla obywateli. W zamian nie odpuści, jeśli zostaną przekroczone granice ideowe. Temat granic jest u niego priorytetowy. Dopuszczalne są tylko rozwiązania chroniące Polskę, a nie przekształcające ją w punkt przesiedleńczy innych społeczeństw. A jego wizja polityczna? Koalicja dobrych spraw, budowana na wartościach, która naprawdę zajmuje się problemami i życiem Polaków. To wystąpienie to nie tylko deklaracja, to zapowiedź stylu prezydentury aktywnej, świadomej, niepokornie polskiej. To wszystko w tym filmie. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę, subskrybuj nasz kanał i udostępnij dalej. Niech ta treść dociera do innych. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.